Stary wrócił z mlekiem i postanowił sprawdzić, co zmieniło się po 12 latach od publikacji tego filmu.
Papier trójwarstwowy Regina, ujęcie pierwsze. 32 punkty w skali Adbustera.
12 lat nie mogłem spać, bo ktoś napisał mi, że tamten test chyba należałoby powtórzyć. Ile? 12 lat bezsenności, koniec z tym! Z tego odcinka dowiemy się, który papier toaletowy jest najdłuższy, który jest najmocniejszy, a który ma najlepszy stosunek ceny do jakości. Jakości oczywiście mierzonej adbusteromierzem. Ten odcinek chciałbym zadedykować wszystkim tym, którzy przez ostatnie 2 lata pisali pod moimi filmami, żebym wrócił do testowania papierów i podpasek. Na podpaski jeszcze będzie trzeba trochę poczekać. Tymczasem w dzisiejszym teście udział wezmą Regina najdłuższe rolki. Poważna deklaracja. Foxy rolki bez końca. Sprawdzimy to. Mola super wytrzymała, temu też się przyjrzymy. A ci nic nie deklarują, ale 8 rolek kosztowało chyba 5 zł, także przelicznik chyba najlepszy, a jak z wytrzymałością, tego jeszcze nie wiem. A ten papier toaletowy z kolei był najtańszy, on nie ma żadnych deklaracji, on nie ma żadnych cech, on po prostu jest. Zobaczymy, czy się opłaca. Ten natomiast nie deklaruje absolutnie nic, poza tym, że jedna rolka ma rzekomo 68 metrów długości. Za chwilę to sprawdzimy.
Testy długości przeprowadzimy na tym uroczym kawałku zielonego pola, żeby biel papieru ładnie kontrastowała z tym, co tutaj rośnie. Nie mam pewności, co to jest, jakieś zielone. Pierwszy, jak widać, będzie papier Foxy. Muszę się tylko postarać, żeby papier wszedł po linii prostej, bo jak nie będzie po linii prostej, to test będzie zaburzony.
Moje testy, jak wiecie, nigdy nie są zaburzone. Zawsze wszystko jest rzetelnie i dokładnie.
Przerwał się. Przerwał się! Krzysztof, Foxy się kończy. A, skończył się. Koniec. Równolegle do papieru Foxy zostanie poprowadzony papier Regina, mój osobisty faworyt. On jest jakiś cienki ten papier w ogóle. Dobra, lecimy! Uwaga, ważny moment. Minąłem właśnie Foxy, a Reginy jest jeszcze naprawdę dużo. Regina górą i to znaczną górą. Zobaczcie, gdzie jest Foxy, a gdzie jest Regina. Ja pierniczę. Naprawdę tego papieru jest bardzo dużo. Naprawdę nie chcę być inaczej. Papier Regina jest praktycznie dwa razy dłuższy, a może nawet jeszcze dłuższy niż dwa razy dłuższy niż Foxy. A co na to budżetowy, najbudżetowszy papier z kciukiem marki Kciuk? Lecimy, moi koledzy. Umpa, umpa. Papier z kciukiem marki Kciuk nie zapowiada się najlepiej. Mam wrażenie, że chyba nawet nie dojdzie do do poziomu Foxy. No i okazało się, że faktycznie miałem rację. Nie doszedł, ale zobaczcie, jaka jest różnica pomiędzy kciukiem a Foxy. Praktycznie można powiedzieć żadna. <laughs> Regina deklasuje pozostałe marki, które brały udział w tym teście, ale pamiętajmy, że przed nami jeszcze, no między innymi papier Mola. Odkryłem, no fajnie, że dopiero za czwartym razem odkryłem, że im bliżej ziemi, tym lepiej, bo mniejszy wpływ warunków atmosferycznych i można poprowadzić prostszą linię. Blisko ziemi, ale jednocześnie muszę prowadzić papier w miarę, a jeszcze bliżej ziemi, o właśnie, w miarę równolegle do poprzedników. Co się dzieje? Papier mola się skończył! Mola skończył się tu. Patrzcie, gdzie skończyła się mola. Ja pierdzielę, pół pola. Zobaczcie to, zobaczcie tą dysproporcję. To się nie dzieje, ledwo się zaczął, a już się skończył. Zupełnie jak ja. Dlatego się nie spodziewałem na polu. Co prawda jest tutaj stawek. Następny w teście jest papier firmy Auchan, czyli po prostu moim zdaniem szału nie będzie. No ale damy mu szansę, tak jak każdemu innemu. On już się kończy. <laughs> On już się kończy. Naprawdę, ja już mam wrażenie, że on się kończy. On będzie mniej więcej poziomu moli, a może nawet krótszy. Nie, to jest nieprawdopodobne. On nie może być krótszy niż mola. Jest. Jest o pół metra. Ale do konkurencji to hu, hu. Jakoś podświadomie, a może zupełnie celowo, na koniec zostawiliśmy papier firmy Almusso. Może dlatego, że optycznie ta rolka wygląda na naprawdę gigantyczną. Ale wagowo do Reginy myślę, że trochę jej brakuje. Zobaczmy, jak to wychodzi na długość. Umieram z ciekawości, po prostu umieram. No. Rolka jest największa, ale nie najlżejsza. Wydaje mi się, że właśnie kwestia wagi rolki jest tutaj najistotniejsza. Dlatego właśnie w sklepie ja biorę rolkę do ręki. Jak jest ciężka, to mówię, to jest papier dla mnie. Jak jest lekka, to mówię, będzie krótka. Po prostu, no, fizyka, tego się nie da oszukać. Kto by się spodziewał, że objętość rolki wcale nie musi o niczym świadczyć. Skończył się dokładnie w tym samym momencie, co ten papier i prawie w tym momencie, co ten. No i jak widać na tym przepięknym ujęciu, to właśnie wygląda dosłownie jak wykres liniowy długości poszczególnych papierów toaletowych. I zauważcie, że dwa z nich są grubo poniżej standardu, ale to wydaje mi się, że jest standard budżetowych papierów toaletowych. Trzy z nich zdają się wyznaczać jakiś standard długości. Natomiast jeden z nich, nie mówię już jaki, bo wszyscy to już wiecie, wykracza daleko, daleko poza ten standard. Absolutna deklasacja, dewastacja konkurencji. Jeżeli ogląda mnie ktoś z marketingu Reginy, no to kontakt@adbuster.pl.
Koncepcja adbusteromierza nie zmieniła się przez te 12 lat. Nadal elementami roboczymi są drewniane listewki i guma, która będzie stawiać równy opór wszystkim papierom toaletowym i dając im równe szanse w teście wytrzymałości. Foxy Mega ujęcie pierwsze. Wszystkie papiery będą startować z tej czarnej kreski. I uwaga! Idzie bardzo dobrze. Ogromna wytrzymałość pojedynczego papieru. Ja już nie mam siły w rękach, a papier cały czas trzyma. Jest to niesamowite. Za chwilę skończy się skala adbusteromierza, a ta guma jak wystrzeli do góry, to mi zrobi dziurę w suficie. A, nie pomyślałem o tym! Wow, czemu ja wziąłem najmocniejszy papier na sam początek? A może nie jest najmocniejszy. A co na to teoretycznie najsłabszy papier, bo ten był najtańszy i potencjalnie będzie najsłabszy. Tak jak się obawiałem, górny element roboczy adbusteromierza wystrzelił i zrobił dziurę w suficie. Dlatego teraz jest tutaj porządny, profesjonalny amortyzator elementu roboczego. A na adbusteromierzu najtańszy papier toaletowy z kciukiem, dwuwarstwowy i lecimy z testem. Nie jest źle, ale już słyszę, że coś szeleści. Ej, nie jest źle. Naprawdę? I naprawdę nie jest źle. Słuchaj, dobra, okej. Papier Regina ma naprawdę fantastyczne deklaracje, jeśli chodzi o długość, ale jak to się ma do wytrzymałości? Oto jest pytanie. No niech zejdzie chociaż niżej niż papier z kciukiem. No wypadałoby, żeby Regina zeszła niżej niż papier z kciukiem. Właśnie to zrobiła. Jak na dwie warstwy, to to jest naprawdę szacunek. No! Zerwało się ładnie w połowie długości papieru i doszło tu. Doszło całkiem daleko. Regina doszła naprawdę daleko. A co na to Mola, która twierdzi, że jest jaka? Super wytrzymała. Czy tego papieru używał Mola Adebisi? Lecimy. Dajesz, Mola, dajesz! Nie po to oglądałem Vivę całe dzieciństwo. Dajesz! Minął kciuka. Minął kciuka. Właśnie miałem powiedzieć, że zbliża się do Reginy. No zbliżał się, zbliżał. Ale strzelił tu. MDA napisałem. Dobrze, nie MDMA. Ha! Ostatnim papierem w teście wytrzymałości będzie papier marki własnej Auchan. Powinien dojść gdzieś do Foxy, ale na pewno powinien przebić wszystkie wyniki papierów dwuwarstwowych. Przynajmniej liczę, że dojdzie tu. Pomiędzy Reginą a Foxy. Przejdzie Reginę. Przeszło Reginę. Zbliża się do Foxiego. I puściło w tym momencie. Hamulec zadziałał.
Puściło praktycznie dokładnie w tym momencie, którego ja się spodziewałem. To jest Auchan. Ale jeszcze trzeba podsumować, sprawdzić, jak to się ma do ceny i do długości. Wtedy wybierzemy sobie teoretycznie najlepszy papier toaletowy. Mielibyśmy wyniki, gdyby nie to, że do testu na ostatnią chwilę dołączył papier Maxi Almusso, którym producent pisze, że to luksus najdłuższej rolki, czyli poważna deklaracja. 4 rolek napisał producent. Przypominam, że słowo rolka podlega odmianie w języku polskim i powinno być 4 co? Rolki. Muszą być 3 papiery trzywarstwowe i 3 papiery dwuwarstwowe. Brakuje tylko tego. Sprawdźmy go. Zawsze były te same komentarze. Ty się lepiej weź za testowanie papierów toaletowych. No to się wziąłem. Przebił Oszona i zbliża się do Foxy. Co się dzieje? Jakie emocje? On ma szansę to wygrać. Alessi wygrał. I to zobaczcie, o ile! Niespodziewane. Jak on się nazywa? Alessi? Almusso.
Tak natomiast przedstawiają się pełne, ostateczne wyniki naszego dzisiejszego wielkiego testu papierów toaletowych. Na podstawie tych danych sami będziecie mogli wybrać sobie swój ulubiony papier do
Niektórzy producenci papieru stosują taką sztuczkę, że spulchniają rolkę i ona wygląda na dużą, ale tego papieru jest de facto mało. Ten przykład mamy tutaj. Papier Mola jest bardzo spulchniony, jest mięciutki. W kontrze stoi na przykład papier Foxy, który jest naprawdę twardy. Ja w sklepie robię właśnie to. Macam, sprawdzam, czy papier jest ściskalny. Jeżeli nie jest, to może świadczyć o jego wytrzymałości. Almusso, duża objętościowo rolka, ale troszkę spulchniona. No, taka mała sztuczka kontra ich sztuczka. Spulchnianie rolek ma też swoje konsekwencje praktyczne. No, gdyby ta rolka Almusso była odrobinę większa, to ona już nie zmieściłaby się do tego papiernika. No a tak wchodzi, no, dosłownie na styk. Nie róbcie większych rolek. AdBuster.